Siema, tu Dominik Brawl Stars i tak, jak widzicie po tytule, ukradli mi konto z dwanaście tysięcy pucharko, pucharkami. Ym, nie wchodziłem do tego konta dwa dni. Wchodzę, patrzę, godzinę temu, aktywny widziałem tutaj. I weszłem do gry, a tam na to konto weszłem właśnie. I ktoś grał moim mechakrukiem. Spadł mi chyba z osiemdziesiąt pucharków, ja nawet nie wiem, jak to komentować. Tu już sobie stworzyłem, jak widzicie, nowe konto jakieś dwa tygodnie temu. Już mam dosyć dobrych zadymiarzy, mam Gina, mam Pam, mam króliczka Penny już. I brakuje mi Franka, Bibi, Piper, Mortisa, Gina, y, Mortisa, Tarę, Spike'a, Kruka i Leona. E, dzisiaj chyba nagramy odcinek, jak y, wbijamy pięć tysięcy pucharków. Ja nie wiem, jak to skomentować. Zaraz pewnie będzie aktywny znowu. Weszłem na to konto właśnie i patrzę, jak ktoś gra moim mecha krukiem na zadymie i mnie ciągle wyrzucało z gry, tak samo jak jego. Nie wiem, jak to skomentować. Po prostu nie wiem. Nie wiem, nie wiem. Ja wchodzę do gry, patrzę. Domin dziesięć, aktywny godzinę temu, tak, to jest moje konto. Nie wiem, po prostu. Nie wiem. No cóż, będziemy teraz na tym grać koncie. Jak widzicie, możecie się zapoznać już z moim kontem. Na Penny mam tylko dwudziestą rangę, jak widzicie. Hmm, kurde. No szkoda mi tego konta, szkoda. Może za tydzień będziemy wbijać sobie osiem bita, jak nam da już się. No cóż, będziemy próbować wbić do dwanaście tysięcy na tym koncie. No niestety, no. Zdarza się, nie? Tylko naprawdę, szkoda mi tego konta, bo tam miałem Leona, Kruka, Mortisa, praktycznie wszystkich oprócz Spike'a. Tylko mi Spike'a brakowało na tym koncie. I to mnie najbardziej wkurza. Powiem wam. Nie wiem, może uda mi się jakoś odzyskać to konto, to wam od razu nagram odcinek. Ale raczej wątpię w to. Naprawdę, nie wchodziłem na to konto dwa dni. I zobaczcie, godzinę temu aktywny byłem. Nie wiem, jak to się stało, nie wiem, po prostu nie wiem. Może w następnym odcinku kupimy sobie mitycznego zadymiarza, ale to jak wbijecie dużo łapek, dużo, bo mi naprawdę zależy. Tak nie wiem, byście musieli wbić ze sto łapek, bo to jest aż dwieście złotych. Nie, sto złotych, przepraszam. Może w następnym też sobie kupimy epickiego zadymiarza, jak będziemy tu mieli. Dobra, to ja się z wami żegnam. Widzieliście mój odcinek, jak straciłem niestety konto. To na razie.